Yo siemanko, ja jestem Maroł i zapraszam was na kolejny odcinek z The Last of Us, tryb bez powrotu. E, zaczniemy sobie dzisiaj e, od Ellie zaś i myślę, że dokończymy sobie całą tutaj, prawda, listę wyzwań od Ellie, zaczynając od szpitala, bo już tutaj poprzednie e, dwa wyzwania zakończyliśmy. Więc jeśli wam się będzie podobał taki film, możecie zostawić łapkę w górę, oczywiście subskrypcję. No i zapraszam was serdecznie do oglądania. Zaczynamy sobie pierwszy na dzisiaj wyzwanie. Pierwsze na dzisiaj wyzwanie raczej. No i zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj pójdzie. Ok, zaczynamy szturm. Pokonać trzeba falę i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Na początek można się przygotować. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie, jak to będzie wyglądało. Lokacja to jest oczywiście fabuły. Znana lokacja, szpital, tutaj się działo no, sporo rzeczy fabularnie, pewnie ci, co znają fabułę, doskonale o tym wiedzą, ale nie chcę zdradzać też tym, którzy nie znają fabuły. Jeśli chcecie, żebym troszkę wam o fabule opowiedział, mogę zrobić taki film, nie ma dla mnie problemu, z pierwszej, drugiej części bardzo chętnie mogę takie coś nagrać. Jeśli też byście chcieli, mogę oczywiście e, też nagrać, znaczy oczywiście, nie oczywiście, ale mogę też nagrać e, od film z e, na przykład e, mojej kolekcji gier, która też już całkiem jest spora, ale tutaj oj, tutaj już piesek niestety mnie zaatakował. Strasznie lubię piesków tutaj załatwiać w tej grze, no ale niestety taka, tak, taka gra, no. Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj walą.
Się... Zginiesz, kurwo!
Dobra. Tutaj widzę, no troszkę się wpakowałem. Ale zobaczymy, tutaj jest tych dwóch. No to tak, jakby tutaj obejść? Najlepiej by było jakoś od boku obejść, chociaż ci już mnie chyba zgubili.
Gdzie ona polazła?
Tak, zgubili mnie, więc zobacz, trochę sobie ściszę jeszcze grę, bo trochę za głośno mam.
Rozejrzyj się. Nie dajcie jej uciec!
Ale dobra, zobaczymy. Tutaj mnie już wyszukują, więc trzeba uważać. O, ten to będzie idealnie do mnie podchodził, więc go postaram się tutaj chycić. Idealnie. Od razu tutaj bez zastanowienia trzeba zneutralizować gościa. No i dobra, gotowe. O kurde.
Orzesz.
Tylko niech wypadają jeszcze jakieś bomby. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że coś takiego. Ogólnie e, tryb bez powrotu to jest tryb, no już który był tak naprawdę chyba od początku gry, ale e, niedawno sobie przeszedłem fabułkę i uznałem, że sobie chcę trochę pograć ten tryb. Zobaczcie, jak on tutaj sobie radzi. I dlatego z tego powodu chciałem też sobie w sumie nagrać. Bo myślę, że to całkiem fajna, myślę, bo naprawdę jeśli chodzi o samą, samego The Last of Usa, to ta gra mi się niesamowicie podoba.
No kurczę, klimat i tak dalej tej gry jest niesamowity dla mnie, więc no szacun dla twórców i mam nadzieję, że będzie kontynuacja, bo naprawdę gra robi bardzo wielkie dla mnie wrażenie, naprawdę. Więc niesamowita to jest dla mnie gra. Ale się już trochę powtarzam, więc tutaj się skupię lepiej na no, kolejnych tutaj, prawda, przeciwnikach.
No dobra, gdzie jesteś?
No i mam w planach sobie przejść tak, może nie wiem czy całą, ale na pewno chcę pokazać wam więcej postaci z tej, tego właśnie trybu, odblokować więcej i może nawet i całość chciałbym przejść. Ale tego nie chcę obiecywać, ale taki, taki, taki mam ogólnie plan. Więc tutaj sobie teraz na nowo trzeba e, pozbierać najlepiej jakieś itemy. Zapomniałem sobie jeszcze przed rozpoczęciem tego, e, kurczę, sobie kupić nową broń, bo już nazbierałem też w ostatnich trochę e, tych pieniążków takich, co tutaj są potrzebne na właśnie e, różne te bronie. No więc no na razie sobie nie, nie, niestety nie mam, ale sobie myślę, na pewno y, sobie to z, e, nadrobię od razu, jak tylko skończymy tą, tą próbę właśnie. Tutaj widzę, że pies będzie, kurczę, za nami szedł. Tutaj jest dobra. Tutaj od razu za nim człowiek idzie, więc to będzie problem mały. Tutaj jest broń biała, bym sobie ją wziął. Kurde, tutaj już ten pies będzie szukał. Kurde, już, już mi niestety tutaj przyuważyli. Aj, na razie, ale tego uda się załatwić? Dobra, udało się, fajnie. Ojej, jeszcze ten, te bomby, cholera. No i dobra, zobaczymy dalej. Tam się u góry widzę, że jeden spina, albo jedna bardziej. E, jeszcze mam jedno, jeszcze jedną mam dla was e, informację, albo raczej takie zapytanie, żebyście chcieli, ale to na spokojnie jak sobie dokończymy, to wam postaram się o tym powiedzieć. Raczej nie powinienem zapomnieć. Kurde, no nie widzę. Nie wiem, czy ma sens tutaj się postawić, mocno obrywam. Dobra.
Nie może się wypchnąć!
Tutaj, a i mocno teraz obrywam. Więc jest tutaj problemy lekkie, ale zaraz... Kurczę, mało życia. No, mogą tu być problemy niemałe. Ale dobra, kolejny załatwiony. Tutaj broń biała nowa, więc, więc z chęcią to sobie przygarnę. I dobra, tam jest kolejny. Przyda się apteczka, ale niestety stworzyć apteczki żadnej nie mogę. Czy on mnie będzie widział? On tutaj myśli, że jestem, ale...
Gdzie cię poniosło?
No właśnie, już mnie zgubił. Więc spoko.
Dobra, trzeba poczekać teraz tylko na niego. Ale niesamowite jest to, ile ta gra ma detali. Na przykład właśnie widać, że oni się rozglądają, patrzą i myślą, gdzie właśnie są, czy wiedzą na przykład bardziej właśnie, gdzie byłem. No i ostrożnie podchodzą. Mega fajnie jest ta inteligencja tutaj e, rozbudowana. No i muszę, to naprawdę jest gra jedna z top dla mnie, jeśli chodzi o w ogóle klimat zombie, a jeśli w ogóle chodzi też o całość, biorąc pod uwagę całość właśnie klimatu tej gry i poprzedniej części, jak i też e, tego, jak jest ta gra dobrze zrobiona, no to naprawdę wielki szacun dla twórców. To jest coś niesamowitego. No i to jest chyba właśnie gra jedna z top w mojej kolekcji, więc naprawdę fajnie. No tutaj dalej tego życia niestety za dużo nie ma. Mam mołotowy, ale to też tak niespecjalnie by mnie interesowało na walkę z nimi tutaj.
Masz jakiś trop?
Więc o kurde, tutaj gdzieś blisko są. Tam są, dobra.
To jakiś absurd.
Może tutaj mi się uda tych zaskoczyć. Okej, ci tutaj ten będzie tak tutaj szedł, a tu za nim idzie? Nie, dobra. To może by mi się udało tego po prostu zdjąć jako pierwszego. No i zależy, kurde, boję się, że tam może ten druga, to bardziej ta druga, e, ten drugi żołnierz, czy bardziej żołnierka, nie wiem, czy tak się gada. Ale dobra, chyciłem tego. Kurde, już mnie wypatruje jeden, będą się tutaj, chyba mnie zauważą.
Myślisz, że to ona?
No.
Zobaczę, co się dzieje.
Kurde, ta bomba jeszcze. Dobra, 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 dobra. Udało się. Jakimś cudem ten gościu tylko...
To Kevin!
Dobra.
Nie żyje, kurwa!
O kurczę, tutaj będzie szedł.
Przetrząśnijmy teren! Znaleźć ją, szybko!
Dobra. No właśnie, tutaj będzie szedł za okna. Albo raczej szła. I teraz jest problem, bo z dwóch stron do mnie będą szli. O, albo dobra, ten idzie w tamtą stronę, to bym mógł tą teraz szybko tutaj spróbować chycić. Ale właśnie, teraz ten zaś jest odwrócony w tą stronę, ale ta idzie tam, okej. Dobra, powinno się udać, dobra. Widzicie? I szybko od razu, oj, oj. Dobra, nikt nie widzi. Kurde. Ale masakra z tymi granatami. Z jednej strony masakra, ale w sumie z drugiej strony jak uda się mi szybko uciec, to, to mi też zwabia tych żołnierzy do mnie, więc w sumie z jednej strony to nie tak wcale właśnie źle.
Tutaj sobie zebrałem kilka przedmiotów. Mógłbym ulepszyć sobie tutaj siekierkę i raczej nie wiem, czy ulepszyć, bardziej może naprawić. Więc to z chęcią zrobię. Ale widzę, że kurczę, tutaj idzie coś dwóch na raz. A tłumika to nie mam odblokowanego jeszcze w tym trybie.
Skyler? Zobacz, co się kroi.
Ta, miej oczy otwarte. To Skyler!
Widzę u góry, widać u góry, ile jest, zostało jeszcze fal.
Kurwa, nie żyje! Wytropić ją!
Fal zostało jeszcze, no w sumie to jest ostatnia właśnie fala, już nie zostało żadnej. E, I mam jeszcze ostatnich trzech do załatwienia, więc przydałoby się tutaj ich jakoś zajść, żeby po prostu nie musieć wykorzystywać więcej amunicji. Chociaż i tak w sumie widzę, że mam maksymalną ilość, więc nie jest tak źle. Mam nadzieję, że to też dobrze mnie słychać. Tutaj testowałem sobie, bo pierwszy raz nagrywam z dźwiękiem, swoim głosem, w sensie na konsoli. Mam nadzieję, że tutaj będzie w miarę to dobrze, że, na, że w miarę dobrze to będzie wszystko słychać i ogólnie będzie się wam to dobrze oglądało. No, będę się na pewno jeszcze uczył tego wszystkiego na bieżąco, ale no mega mnie to jara nagrywanie z konsoli, bo naprawdę konsola daje sama w sobie dobrą jakość filmu.
Straciliśmy kolejnego!
No więc mnie to mega na przykład cieszy, nie?
Odezwij się!
No i ostatni tym samym sposobem, ostatnia osoba załatwiona. No i ukończone pierwsze, proszę bardzo, ukończone pierwsze mam e, wyzwania. Raczej wyzwanie, więc tutaj sobie można jeszcze tutaj poszukać jakichś dodatkowych itemów, które by pomog-, które mogą pomóc w kolejnych rundach. Ale teraz prze-, przeniesie nas do kryjówki. Nie wiem, czy to zdążę podnieść, zdążyłem. No i fajnie. E, jeśli chodzi o te info, co chciałem wam dać, to chciałem was zapytać, czy byście byli na przykład chętni, żebym, e, rozegrał pierwszy, da-, pierwszego Dying Lighta, bo mam ostatnio sobie, kupiłem z-, na przecenie właśnie i bardzo mnie to cieszy, bo po prostu nie oglądałem już Dying Lighta, nie ma co tutaj gadać, że nie, ale widziałem tam, e, te główne takie momenty znam, chociaż już nie tak dokładnie, bo już też dawno temu oglądałem, ale jestem ciekaw, czy byście chcieli zobaczyć, bo też wiem, że w sierpniu, e, nie pamiętam którego dokładnie, dwudziestego którego sierpnia, nie chcę tutaj okłamać i, e, źle powiedzieć, prowadzić kogoś w błąd, ale tak, co, tego co pamiętam, e, właśnie dwudziestego którego sierpnia ma być wprowadzony, mm, Dying Light The Beast, czyli trzecia część Dying Lighta. E, drugą też sobie przechodziłem, mam też właśnie wersję na konsolę, ale jestem ciekaw po prostu, czy byście chcieli zobaczyć pierwszą część, której jeszcze sam nie przechodziłem. No i to takie właśnie pytanie do was. Więc tutaj sobie na spokojnie, e, zobacz, można po prostu zobaczcie sobie, jakie tutaj punkty sobie udało mi osiągnąć. No i lecimy z tym tak naprawdę dalej. E, dalej sobie przejedziemy i zaraz sobie wykupimy kolejną broń i zaczniemy po prostu kolejne wyzwanie.
Dobra.
Dobra, mamy, jesteśmy w bazie. Tutaj można sobie odebrać części za ten, za ten szturm i e, dodatkowe suplementy, jak widzę, i jeszcze kilka pieniążków. I tak, najpierw zaczniemy od tego, że chciałbym na pewno kupić tak. Tutaj się widzę zmieniają oferty, bo przedtem tu był karabin snajperski, w sensie e, nie pamiętam dokładnie się to nazywa, ale po prostu na daleko e, broń. Więc tak, myślę, że mógłbym kupić lewo-, rewolwer od Joela. I co jeszcze tak naprawdę? Schemat na miny. Handel, zmiana asortymentu. O, to może zmienię w sumie asortyment. O, no tak. To z chęcią poproszę jeszcze strzelbę. Amunicję do rewolweru cztery na dwanaście. Dobra, mógłbym sobie też to kupić. I myślę, że jeszcze bym na pewno sobie kupił schemat. No i pytanie, czy jeszcze mnie coś interesuje? Amunicji więcej chyba bym nie chciał, ale może jedną bombę bym sobie taką kupił, więc na razie to by było tyle. Dobra, wychodzimy. Teraz następne sobie, e, pójdziemy ulepszyć, e, brońki. I najbardziej tu bym chciał strzelbę. W drugiej kolejności rewolwer bym sobie, prawda, tutaj ulepszył. I na początek myślę, że bym mógł pójść w coś taniego. To może szybkostrzelność na początek by była w miarę git. Więc tutaj sobie elegancko Eli, e, pod, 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 podpracuję nad tą bronią. Podpracuję bardziej e, z mechan... No nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu ulepszy sobie, o. I tak, i nic więcej niestety nie mogę sobie ulepszyć, więc to było też na tyle. I jeszcze mam na pewno suplementy do zgarnięcia, albo raczej umiejętności do odblokowania przez suplementy. Tutaj pięknie się dodało. I tak, i co by mnie teraz interesowało? Mam sto pięćdziesiąt pięć suplementów, więc całkiem sporo. E, nie ten przycisk. E, tak, twórz bomby dymne. Myślę, że na razie to nie, ale wytrzymałość na pewno bym chciał. I tak, co jeszcze? Twórz bomby dymne, czy twórz bardziej wytrzymałą i ulepszoną broń białą? I to jest teraz dobre pytanie, bo mógłbym w sumie kupić i to, i tamto, i to właśnie tworzenie broni białej, więc sobie też to wykupię, czemu nie? I teraz tak naprawdę to będzie wszystko, tak, wszystko, więc na razie można przejść do kolejnego wyzwania, którym będzie, o, i to jest biuro na pierwszym piętrze, rodzaj potyczki to jest polowanie i serafitami będziemy teraz się mierzyć, więc no zaczniemy sobie tutaj, prawda? I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ogólnie jeśli chodzi o ten tryb właśnie bez powrotu, to jeszcze to ani tego trybu nie oglądałem, ani na YouTubie, ani sam właśnie nie grałem.
To jest coś, co teraz jakby właśnie zacząłem sobie teraz nagrywać i ogólnie grać też. Więc zobaczymy, z czym to się je. I dobra, widzę, że w tym trybie tutaj mamy towarzyszącą tu, i towarzyszy nam tutaj Dina, więc ciekawe. Tutaj sobie od razu bym zrobił apteczkę. Tutaj widzę, że jest czas na przygotowanie, to bym bardziej tak szybciej sobie tutaj zeksplorował. Oho, i dobra, już się zaczęło. No dobra, z której strony? Widzę, że tutaj są serafici. Lepiej zgaszę tutaj latarkę, bo szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy reagują. Na logikę by wskazywało, że reagują, więc no nie chcę tutaj się, prawda, zdradzić, ale dobra. O kurde, no tu było blisko. Nagle tak zakręcił, trochę go przeciągnę w tył i zneutralizuję, dobra. Pierwszy pokonany. Teraz tak, dalej. Gdzie by, kogo by tutaj dalej, prawda? Tutaj gdzieś za tym jest właśnie broń biała, ale mam siekierę. To nie, to nie biorę na razie tego. Apteczka, więc fajnie. I tak, dalej. Tutaj bym poszedł. Tutaj widzę jeszcze alkoholu trochę jest, żeby zrobić ewentualnie kolejną apteczkę. I tu zaraz gościu będzie jeden wychodził. Więc też bym go sobie tutaj złapał. A raczej nie gościu, tylko baba. Dziewczyna, kobieta bardziej. Dobra. Załatwiona. Kolejna. Amunicja do rewolwera też przy okazji. No to strzelby nie mam właśnie zbyt dużo tej amunicji tak w sumie. Gdzieś się przydało, ale przy okazji już tutaj kolejnego załatwionego będziemy mieli e, przeciwnika. Dobra. Pięknie i okej, dobra. Tam mi się pokazała e, skrzynia, więc zobaczę, co by tutaj, co tutaj dała gra, ale tutaj gościu jest, tak. To jest w ogóle jeszcze więcej. O, skąd wykrywa mnie? Dobra, tam jest skrzynia. Tylko pytanie właśnie, bo ten, tam się gościu kręci jeden. To bym nie chciał na niego trafić. On mnie widział? Okej, ci mnie zauważyli. Przyuważyli. Dobra, jednego, drugiego zdejmę. Dobra, i tego jeszcze szybko dojechać. Amunicja do strzelby. I dobra, gdzie jest ostatni? Jeszcze jeden został gościu, ma sześć sekund do końca. Gdzie na pewno. Okej, dobra, udało się. I to chyba na tyle? Okej.
No, to nie spodziewałem się. Myślałem, że trochę dłużej potrwa. <coughs> Przepraszam. E, dobra, to tak. Skończyliśmy tak naprawdę kolejną potyczkę. I chyba zostało już niewiele, bo chyba jeszcze chyba z dwie, dwie potyczki Ellie. Myślę, że to dokończymy i będziemy kończyć ten odcinek. I w kolejnych bym chciał jeszcze na pewno wam zademonstrować kolejne postacie, na przykład jak Dinę, Abby i tak dalej. Więc myślę, że no, będzie to fajne, fajny content do oglądania. Mnie to na pewno będzie, mnie na pewno cieszy takie, takie nagrywanie właśnie na spokojnie takich właśnie gierek. No i mam jeszcze kilka takich gierek w zanadrzu, które bym mógł nagrać, aby myślę, że też się spoko wam oglądało. Więc tak, e, tutaj mamy kolejne punkty, e, czyli kolejne suplementy do odblokowania. I tak, na pewno, o właśnie, to bym na pewno chciał zwiększenie zdrowia. I mogę też równie dobrze sobie tutaj odblokować tworzenie dwa razy szybciej przedmiotów, co też będzie całkiem spoko opcją. I też mogę sobie otworzyć szybsze leczenie, żeby szybciej korzystać z apteczek. Myślę, że skoro mogę, to też sobie to bym ulepszył. Tak, po kolei, po, po, e, kolejną rzeczą, jaką bym chciał zrobić, to... Dobra, mam tutaj łuk do kupienia, ale właśnie nie jestem pewien, czy łuk bym chciał. Miny pułapki też nie. Mm. Kurczę, chociaż ten łuk może być dobry, bo łuk jest naprawdę dobry, bo na cicho można załatwiać, więc dobra. Kupiłbym sobie ten łuk i sprawdził, czy jeszcze czegoś fajnego nie będzie tutaj. O, no kabura na broń to jest na pewno coś, co się przyda, więc to bym z chęcią chciał. No i już nie mam żadnych, e, prawda, tutaj tych pieniążków. Więc sobie z tego po prostu wychodzimy i zobaczę sobie, co bym jeszcze ulepszyć na kolejny poziom. I tak, sto piętnaście e, mam e, tych właśnie złomu, więc co bym tutaj chciał? Szybkość naciągania, stabilność czy dalmi, dal, dalmierz, da, kurde, przepraszam, dalmierz. Więc tak, mm, co bym chciał? O, myślę, że na pewno bym chciał szybkość naciągania e, łuku. No bo będę szybciej mógł oczywiście wystrzeliwać kolejne strzały. I jeszcze mogę tutaj kolejne e, punkty przeznaczyć na ten, e, na to, żeby po prostu mój łuk był jeszcze lepszy. Ogólnie bym jeszcze chciał bardzo ten dalmierz, bo on pokazuje, gdzie trzeba dokładnie wycelować, żeby dobrze strzelić do e, swojego przeciwnika. I nie wiem, czy właśnie tego bym nie zaoszczędził, tych kilku punktów, żeby właśnie sobie e, po prostu ten dalmierz kupić. Ewentualnie coś do rewolweru mógłbym kupić.
I tak, najlepsze by może, najlepsze by mogło być chyba szybkostrzelność czy stabilność. No nie chcę też wydawać za dużo punktów, bo też mi zależy na tym, żeby nazbierać na ten dalmierz, więc zostawiam po prostu tak, że po prostu kupuję szybkostrzelność. No i zostawiam resztę punktów, żeby mieć zaoszczędzono tego dalmierzu. Dobra. Więc tak, to mamy ogarnięte i można chyba tak naprawdę lecieć dalej. Czy tak, wszystko przeładowane. Tutaj właśnie kolejna taka bura się pojawiła. Oprócz tego to w sumie nic więcej nie mam. Tutaj mam tego rewolwera i em, e, tego pistolet zwykły. Tutaj nic stworzyć specjalnego nie mogę, więc po prostu zabieram się do kolejnej, e, kolejnej lokacji, którym będzie kurort i tutaj będzie też polowanie i frakcja też Serafici. Kurort, jeśli się nie mylę, to też jest e, lokacja, ale chyba z końcówki, e, więc też nie chcę spoilerować, co tam się działo, ale to jest ogólnie lokacja właśnie z końcówki, jeśli dobrze kojarzę, więc zaczynamy. I zobaczymy, z czym się to będzie jadło. Trzeba chwilę poczekać. Ok, polowanie, przetrwaj atak. Ok, tak, dokładnie, to jest lokacja z końcówki i tak, przydałoby się na pewno sprawdzić, co tutaj ciekawego można zebrać. Widzę, że tutaj co nieco się da pozbierać. Tutaj już, kurczę, zaraz się czas kończy, więc jeszcze to zbiorę. No i dobra. I trzeba teraz uważać, z której strony będą nadchodzić. Teraz pytanie. Muzyczka się już włączyła, więc z której strony na pewno będą nadchodzić. O, z tej słyszę. Z, z lewej strony, okej. Tutaj będzie mi typiera, okej. Szybko podbiegnę, dobra, ale już, już dobra, już wiem, że mnie na pewno zauważyli, no niestety.
Cholera!
Dobra, tu jest gościu. Ała, dobra, kurczę. Gościu. Załatwiony.
Okej.
Amunicja do e, łuku i rewolwera będę teraz korzystał. Obchodzi mnie tutaj, kurde, jeden. Okej, dobra, zaś poszedł w drugą stronę. Okej, tu jeszcze. Kurde, z wielu stron jest. Kurde, idź ode mnie. Dobra, załatwiony jeden. Tu jest, kurde, kolejna. Oj, tragedia. To może nie wyjść, to może naprawdę nie wyjść. Tu się masakra dzieje. Ajajaj, no niestety. E, umarło mi się niestety, no trudno, zdarza się. Mm, zaczniemy sobie od nowa po prostu i spróbujemy jeszcze raz. No niestety. Dobra. Dalej.
I teraz tak, aha, czyli już tak naprawdę się odblokowało. Więc tak naprawdę pewnie nie musiał kolejnego. Odblokowano kolejną kartę, skórkę i to właśnie, znaczy no, kolejną skórkę i to jest nazwa karta. I nowa funkcja, niestandardowa próba, okej. Wybranie próby niestandardowej pozwala dostosować zasady trybu bez powrotu. Możesz wprowadzić zmiany dotyczące trybu gry, wrogów, modyfikatorów i nie tylko. Dobra, ta operacja jest dostępna przy rozpoczęciu nowej próby. No dobra, ciekawe. I zobaczymy, co tutaj dalej e, będzie. No tutaj jest nowa próba, więc tak. Wyzwania. Elimon dwa na cztery. Tutaj odblokowane. Postać Dina odblokowana. Dobra, zaraz to sobie poogarniam i do was wrócę. Dobra, okej. Ogarnąłem sobie to i tak naprawdę okazało się, że tamta próba była chyba ostatnią, albo przynajmniej tak mi się wydaje, bo potem tylko mogę zacząć od nowa próby jako Ellie i mogę tylko po prostu przechodzić to samo, tylko że po prostu no właśnie jako Ellie. I mam te same próby, więc e, chyba to byłby koniec prób Ellie, przynajmniej na tym podstawowym poziomie, bo potem można oczywiście przechodzić e, na wyższym i tak dalej. Nie chcę też tutaj e, nikogo skłamać, bo też nie do końca jestem pewien, czy na pewno to jest ostatnie, e, prawda, ostatnie wyzwania Ellie, bo może, możliwe, że to były jeszcze, jeszcze jest ich więcej po prostu. No ale na pewno wiem, że no przynajmniej na razie e, tyle, co teraz przeszłem, to, to jest chyba na tyle. No i tak, myślę, że skoro skończyliśmy dzisiaj e, na Ellie, to też, właściwie skończyliśmy po prostu próbę Ellie, to e, też będzie to na tyle tego odcinka. Dziękuję serdecznie za oglądanie. I jeżeli wam się spodobał ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i po prostu dziękuję, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu. Dziękuję, że oglądaliście. No i do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć!